Wyobraźcie sobie, że matka was budzi o szóstej trzydzieści, pada, jest ciemno i wywozi was na dwugodzinną socjalizację. Na pocieszenie znalazłem piłkę. Chciałam sobie ją wziąć do domu, bo przecież znalezione, nie kradzione, ale matka powiedziała, że jednak kradzione, więc musiałem zostawić.
A tam co? Kot na smyczy?
Były też złote liście, w które się wtopiłem dzięki mojemu ubranku. Poszliśmy też do centrum Drammen, gdzie trochę więcej się działo. Były także światełka. Potem takim mostem przeszliśmy na drugą stronę, gdzie no najwięcej się działo i robiło się już powoli jasno. Były takie duże kule i kolejne światełka. Trochę padało, więc musiałem się wytrzeć o wycieraczkę. Po drodze spotkaliśmy dużo piesków, które ładnie minąłem i poszliśmy na plażę.
Au, au, au.
Wytrzepałem się, zobaczyłem kaczki i zrobiłem mamie pranka. Hihi. No i już tutaj wracaliśmy, grzecznie maszerowałem przy nodze. No i poszliśmy na peron, gdzie pierwszy raz zobaczyłem pociąg. Byłem bardzo odważny, przeszliśmy też przez stację kolejową, no i na koniec zrobiła się straszna mgła i zobaczyliśmy śnieg. To na tyle, pa pa!